Piotr Mróz nie wytrzymał podczas wywiadu. Po tym pytaniu zrugał dziennikarkę. Podczas nagrania podcastu Rachunek Sumienia doszło do ostrego spięcia między Piotrem Mrozem a prowadzącymi. Mróz poczuł się atakowany w kwestiach wiary i krytyki Kościoła, zarzucając dziennikarzom jednostronność i twierdząc, że zaproszono go po to, żeby mu ubliżać. Rozmowa szybko stała się szeroko komentowana w mediach i w sieci. Piotr Mróz w podcaście Rachunek Sumienia, spięcie z prowadzącymi. Piotr Mróz był gościem podcastu Onetu Rachunek Sumienia, prowadzonego przez Magdalenę Rigamonti i Tomasza Sekielskiego. Podczas rozmowy doszło do ostrej wymiany zdań. Mróz poczuł się atakowany i zarzucił prowadzącym, że zaprosili go po to, żeby mi ubliżać. Piotr Mróz wielokrotnie podkreślał swoją silną wiarę. W podcaście opowiedział o codziennym życiu z Bogiem, noszeniu różańca w kieszeni oraz o wydarzeniach z przeszłości, które uznaje za ważne doświadczenia duchowe. Zaznaczył, że nie uważa się za specjalistę w temacie wiary, ale stara się żyć zgodnie z nauką Kościoła. Rozmowa z prowadzącymi szybko przerodziła się w konfrontację. Mróz skrytykował filmy dokumentalne Tomasza Sekielskiego o pedofilii w Kościele, twierdząc, że brakuje w nich akcentu na dobrych księży. Sekielski odpowiedział, że milczenie dobrych kapłanów również jest problemem. Mróz poczuł się niezrozumiany i zarzucił dziennikarzom jednostronność. Mróz wypomina reportaż Sekielskiego. Piotr Mróz chętnie podzielił się z Magdaleną Rigamonti i Tomaszem Sekielskim swoim doświadczeniem bliskości z Bogiem, zaznaczając jednocześnie, że nie uważa się za eksperta w sprawach wiary ze względu na ograniczoną wiedzę teologiczną. Gdy rozmowa zeszła na temat kryzysu w Kościele, Mróz subtelnie skrytykował dziennikarzy za dobór gości do programu, komentując, kogo zapraszają do dyskusji. Nie chciałbym, żeby zabrzmiało to niepokornie ani pysznie z mojej strony, ale widziałem kilka podcastów księży, którzy tu byli, i czasem mam wrażenie, że dramat zaczyna się wtedy, kiedy ksiądz zaczyna reprezentować siebie, a nie Boga.
I niestety widziałem u państwa, w moim odczuciu, niektórych kapłanów, którzy są daleko od Boga. Następnie Piotr Mróz odniósł się do filmów dokumentalnych Tomasza Sekielskiego i jego brata Marka, dotyczących przypadków seksualnego wykorzystywania dzieci w polskim kościele katolickim. Pan stworzył dokument, odważny dla mnie, ale wkładający wszystkich do jednego worka. Brakowało mi w tym wszystkim takiego akcentu i pokazania, że jesteśmy tylko ludźmi i że wszędzie jest zło, które trzeba piętnować. To był bardzo dobry materiał, ale czasem takie sytuacje powodują, że później wszystkich wrzucamy do jednego worka. Piotr Mróz nie wytrzymał podczas wywiadu. Tomasz Sekielski odpowiedział, że Kropka jeśli dobrzy kapłani milczą, nic nie robiąc i godząc się na to, aby dewianci seksualni byli przenoszeni z parafii do parafii, to wcale nie są blisko Boga, tylko swoich stołków. Dopytał Piotra Mroza, czy zna choćby jednego duchownego, który odszedł z kościoła, nie zgadzając się z funkcjonowaniem wspólnoty od środka. Mróz odparł, że dziennikarze też bywają nierzetelni, na co Sekielski odparł, że to prawda, ale nikt nie przenosi ich z redakcji do redakcji za popełnione błędy, jak ma to miejsce w kościele. Mróz nie ustępował i ponownie zadał Sekielskiemu pytanie. Sam pan przed chwilą powiedział, że wśród dziennikarzy są tacy i tacy, i tacy. Czy pan powiedział, nie, nie godzę się z takim rodzajem dziennikarstwa. Występuję i nie chcę w tym uczestniczyć. Nie. Jednak pana zadaniem jest bronić dobrego imienia dziennikarzy. Tak samo księża. Po tych słowach Piotr Mróz podniósł głos, wyraźnie zirytowany ciągłymi wtrąceniami prowadzącej, której zarzucił, że nadmiernie skupia się na każdym jego słowie. W dalszej części rozmowy Mróz stwierdził, że Magdalena Rigamonti wydaje się z niego kpić, co wywołało jej wyraźne niezadowolenie. W pewnym momencie zaczął też kwestionować sens swojej obecności w podcaście, mówiąc: Zastanawiałem się, po co mnie tu zaprosiliście? Czy po to, żeby mi ubliżać?